Nawet najlepszy logopeda nie jest w stanie zaczarować Waszego dziecka. Bez Waszej współpracy, drodzy rodzice, nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Żeby terapia logopedyczna przynosiła efekt, potrzebne są trzy opcje: terapeuta, dziecko i cała rodzina. Sam terapeuta nie jest w stanie nic zrobić. Pamiętajcie o systematycznej pracy, o zaufaniu do logopedy. Jeśli Was coś niepokoi, po prostu o tym mówcie. Jeżeli będziecie czuli i wiedzieli, co z czego wynika i dlaczego musicie coś zrobić, żeby wasze dziecko miało postępy, po prostu zachęcam do tego, żebyście to robili. Nie będzie wtedy takich informacji. Trzy lata dziecko chodziło do logopedy i widzi pani i nic. Na pytanie, a czy państwo ćwiczyliście w domu? Nie. No właśnie, systematyczna praca, zaufanie, to się nazywa współpraca. Równanie, efekt w postaci prawidłowej komunikacji mowy dziecka.